Siemano widzowie, dzisiaj spróbuję sobie zrobić od sześciu złotych do kosy. Pamiętajcie o lajku, komentarzu, subskrypcji. W opisie jest link do naszego Discorda, dołączajcie. Yy, pamiętajcie o kodzie P S K siedem i Milan dwa osiem zero cztery. No, więc będziemy przedłużać, lecimy do bitewki. Klikam sobie F pięć, bo trochę laguje. Dobra. No to mamy... W sumie zrobimy sobie jednego Once Up a Time na czterech underdog. Więc potrzebujemy petkę na lewo. Po prawo... Nie, w sumie... Na lewo najlepsze nie gwiazdka, po prawo trzy gwiazdki. Byłoby fajnie. O, tak by, tak, tak, tak jakby poleciało, byłoby zarąbiście. Bo to jest chyba z trzydzieści złotych puli. Dobra, zobaczmy. Super, dzięki. Ja pier... naprawdę. Super, dzięki. Dzięki G four Skins, no. Mhm. Fajnie, że to jest zero zero trzydzieści siedem do trafienia. Ja tylko oczywiście to ja to trafiam. Dobra, mamy cztery dziewięćdziesiąt, robimy Alina, bo się trochę wkurzyłem. Robimy to na trzech. Teraz musi być underdog, żebym trafił te oczy za trzydzieści pięć złotych. Patrzcie widzowie, jaka to jest szansa na to. Nie, to zero jedenaście w sumie. Na to jest zero osiemdziesiąt. Przecież ja to trafiłem na underdogu, nie? Dobra, teraz jakby jeszcze raz to trafię, to nie wytrzymał. Oficjalnie. Uwaga, na lewo petka. Dobrze, dobrze. Pierwsze dobrze, pierwsza dobrze. Jeszcze raz tak? Dla mnie. Dobrze, dobrze. I teraz coś na prawo i dla mnie znowu jakieś poniżej sześćdziesięciu groszy. Dobrze, wygrałem. No. Tylko trochę d-, d-, słaba pula, ale jesteśmy więcej niż na początku, więc git. Więc mamy siedem siedemdziesiąt sześć. To wydaje mi się, żeby zrobić znowu moc up tam jednego. Tak po prostu na czterech underdog. Poszło o petkę, no nie, jedenaście procent. A wszyscy inni nie wiem. To wszystko. <laughs> Dobra, jest jakiś Ziębo. Ginol Tipago. Uwaga. Najwięcej mam znowu, super. Ja nie wytrzymam zaraz z tą, z tą stroną, kurwa. No mamy znowu, mamy znowu sześć złotych. Wydaje mi się, żeby zrobić all-ina, bo to już średnio to idzie. Więc robimy P dwa tysiące. Zostało nam dwa złote, to robimy tak. I na czterech underdog. Znowu mi się wydaje dzisiaj odcinek underdogowy. Nie robię terminala. Nie wiem czemu w sumie. Dobra, więc dla mnie A U K i P dwa tysiące Gnarlet. Tylko nie gwiazdkę po lewo, bo nie wytrzymam. No, zobaczmy.
Dobrze, Gnarlet. Jest dobrze, jest dobrze. Teraz nic dla mnie, dla, dla Goldsona i nic dla mnie, nic dla mnie. Jest. Jest, dobrze, wygrałem. No. No i tak możemy grać. Mamy czternaście złotych. No widzicie, widzowie, odcinek underdogowy, więc dalej lecimy underdogi. Już do końca mi się wydaje, że to będzie underdog. Tak jak powiedziałem, tak trzeba zrobić. Więc mamy czternaście. Wydaje mi się, żeby zrobić właśnie petkę znowu. Po prostu petkę. Na czterech underdog znowu. Zobaczymy, jak da. Może będzie dobrze. Uwaga. Dla mnie znowu P dwa tysiące Gnarlet, proszę. To jest no to piętnaście procent. Fajnie by było to na lewo zobaczyć. Po prawo tak na przykład. To chyba jest, ja mam najgorszy akurat. W takim ustawieniu. Zobaczmy. No i trafiłem najwięcej, super. No to robimy teraz, mi się wydaje, że robimy Estebana. I oczywiście Once Upon a Time. I na trzech underdog znowu, bo mówię, to jest underdog. Film underdog, po prostu. Więc ja proszę o rewolwera, a dla nich to. <laughs> Dobra, uwaga. Kefcio i Shelly. Dobra, o, musi coś trafić. Na lewo petka, dla niego coś dobrego. Super. Dzięki, widzowie, za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Siema.